Witajcie! Dzisiaj sobie sprawdzimy energię na najbliższych 7 dni. Co nas czeka w miłości, uczuciach, w pracy, finansach i ogólnie czego jeszcze możecie się spodziewać. Do wyboru macie 3 talie, także chwilę się zastanówcie i wybierzcie tą, która Wam najbardziej pasuje. Witam wszystkich, którzy wybrali talię numer 1. Zacznijmy od miłości. Tutaj u Was w związkach nastąpi zacieśnienie więzów z partnerem. Pojawi się również bardzo dużo pozytywnych emocji, nastąpi odnowienie uczuć albo uzdrowienie związku. Będziecie się po prostu cieszyć dobrymi wspomnieniami. Osoby samotne, które tęskniły za bliskością drugiej osoby, mogą spotkać partnera, z którym będzie można właśnie stworzyć jakąś stałą relację. Jednak tutaj trzeba będzie wykazać się cierpliwością, ponieważ to uczucie między Wami będzie się rozwijało powoli. Ale dzięki temu lepiej się poznacie i będziecie mogli w przyszłości właśnie zbudować jakieś trwalsze fundamenty pod tą relację. Jeżeli czekacie na wiadomość od jakiegoś mężczyzny, to w tym tygodniu jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że się do Was odezwie. Dla osób, które aktualnie od siebie odpoczywają, to będzie taki czas, gdzie, słuchajcie, należy zrobić jakiś krok w tył, tak? Trzeba by spojrzeć na tą relację obiektywnie, czy przypadkiem no nie jest tak, że Wy na przykład za dużo dajecie od siebie, tak, a za mało otrzymujecie od tej drugiej strony. I czy też po prostu czasami nie jest tak, że jesteście z kimś raczej, nie wiem, z poczucia obowiązku niż z chęci. Osoby, które ciągle wspominają jakąś dawną miłość i wciąż do niej wracają myślami, powinny się zastanowić, czy już przypadkiem, słuchajcie, nie nadeszła pora na to, aby zostawić za sobą coś, co tak naprawdę już należy do przeszłości, tak? I trzeba w tym momencie odważnie rozpocząć kolejny etap życia, ponieważ po prostu takie rozpamiętywanie tego, co było, tak naprawdę zatrzymuje Was w miejscu, tak? A życie, no niestety, cały czas pędzi do przodu. Jeżeli chodzi o pracę i finanse, to w tym tygodniu praca będzie Wam sprawiała satysfakcję. Ci z Was, którzy już od dłuższego czasu wytrwale pracowali, mogą w tym czasie liczyć na jakieś premie, na jakieś wyróżnienie. Dzięki właśnie temu też rozwinie się Wasza kariera.
Jeżeli niektórzy z Was będą potrzebowali jakiegoś wsparcia finansowego, to możecie na nie liczyć ze strony partnera lub partnerki. W sprawach jakichś budżetów domowych może tutaj Wam zostać przedstawiona propozycja, tak, abyście porówno się dzielili kosztami i wydatkami domowymi. W tym tygodniu też niektórzy w pracy będą musieli się wykazać komunikatywnością i przede wszystkim analitycznym sposobem myślenia. Trzeba tutaj będzie się pozbierać, znaczy nie się, <laughs> przepraszam, pozbierać do kupy wszystkie fakty, czy jakieś informacje. No i trzeba będzie, słuchajcie, w miarę szybko wyciągnąć konkretne wnioski. To jest, słuchajcie, też czas, gdzie możecie zawierać jakieś korzystne umowy, tak? To będzie też czas owocnych rozmów i jakiejś dobrej współpracy zawodowej, choć no tutaj może na finalizację tego wszystkiego trzeba będzie udać się w jakąś delegację bądź po prostu gdzieś wyjechać. Niektórzy z Was mogą rozważać zmianę miejsca w pracy. I z tego powodu, że po prostu mogą otrzymać jakąś dobrą ofertę, no ale może się okazać, że to będzie, słuchajcie, gdzieś praca za granicą. I może to być też związane z tym, że po prostu zaczniecie się rozglądać też za nowymi ofertami, ponieważ u Was w firmie mogą zachodzić jakieś zmiany, tak, które mogą być związane z jakimś, nie wiem, systemem finansowym, nie wiem, zredukowaniem jakichś wydatków, co z kolei by no znacząco mogło obniżyć wasz dotychczasowy poziom życia. Czego jeszcze ogólnie możecie się spodziewać? No to słuchajcie, będzie też okres, w którym możecie planować jakieś imprezy. Możecie chcieć sobie podpoczywać na łonie natury. Niektórzy mogą rozważać kupno jakiejś nieruchomości. Może to być, nie wiem, dom, mieszkanie, działka. Jeżeli mieliście jakieś problemy, to to jest okres, w którym je powinniście rozwiązać. Trzeba, słuchajcie, też będzie podjąć jakąś ważną decyzję, tak? I dokonać konkretnego wyboru spośród no, wielu możliwości, które zostaną Wam przedstawione. Możliwe też, że w tym tygodniu trzeba będzie podjąć jakiś większy wysiłek, tak? Który jednak z kolei da Wam ogromną szansę rozwoju w przyszłości. Więc nawet jeżeli się na przykład zastanawiacie, czy podołacie temu zadaniu, to moim zdaniem powinniście je po prostu podjąć i zobaczyć, bo tak naprawdę przecież nic nie stracicie, a możecie wiele zyskać.
Też uważajcie, żeby nie dać się wciągnąć w jakieś potyczki słowne, bo taki błahy konflikt dla niektórych z Was może się po prostu przerodzić w wojnę. Uważajcie na jakieś fałszywe osoby w Waszej pracy, bo mogą knuć za Waszymi plecami jakieś intrygi. Jeżeli macie do podjęcia w tym okresie jakieś ważne decyzje, które będą dotyczyły Waszego życia, to po prostu nie pozwólcie na to, żeby wtrącały się w to osoby trzecie. Bo to, słuchajcie, jest Wasze życie i to są Wasze decyzje. Także podejmijcie je na spokojnie, po jakimś takim głębszym przemyśleniu, bo to wtedy pozwoli Wam uniknąć błędów w przyszłych działaniach. Niektórzy z Was też, słuchajcie, mogą odnaleźć powołanie życiowe i stwierdzą, że pójdą tą drogą, bo przynosi im satysfakcję, więc po prostu pora, aby porzucić jakieś wcześniejsze zajęcia. Pozdrawiam. Witam wszystkie osoby, które wybrały talię numer 2. No i standardowo zaczynamy od spraw miłosnych. Więc słuchajcie, w tym tygodniu niektórzy z Was mogą zakończyć jakiś etap w związku. Może to być rozstanie się z partnerem, albo też mogą pojawić się jakieś wątpliwości, które po prostu doprowadzą do potrzeby zmiany i transformacji, tak? Która z kolei będzie prowadziła do jakichś nowych rozwiązań. Jeżeli jesteście w jakichś niepewnych relacjach, to nadejdzie czas, który będzie wymagał jakiejś od Was wewnętrznej przemiany, tak? I pracy nad sobą. Ale jeżeli tego się nie podejmiecie, tak? I będziecie uciekać, unikać tych sytuacji czy rozmowy, to niestety może to doprowadzić do waszego rozstania. Dla niektórych z Was rozwieją się złudzenia, którymi żyliście i zobaczycie dopiero, jak sprawy wyglądają naprawdę. Jeżeli żyjecie marzeniami o jakiejś osobie, to może się okazać, że tak naprawdę nic o niej nie wiecie, tak? I jesteście niestety dla niej bądź dla niego jakąś kolejną opcją z wielu. Inni z Was mogą rozpoczynać natomiast nowy związek. Ale ten związek, słuchajcie, nie będzie jakiś pełen namiętności, a raczej właśnie oparty na porozumieniu umysłowym. To będzie też czas, gdy każdy dostanie to, na co zasłużył. Więc jeżeli na przykład wasz partner nie był do końca szczery, tak, lub w jakiś sposób was wykorzystywał, choć tutaj nawet wy mogliście, prawda, nawet o tym nie wiedzieć, to zostanie z tego rozliczony.
I jeżeli Wy w tym czasie dawaliście od siebie dużo właśnie jakiegoś dobra i czuliście się niedoceniani, to możecie się przestać martwić, ponieważ wszechświat Wam to za pewien czas po prostu wynagrodzi. Jeśli w niektórych relacjach panuje zastój, stagnacja, to po prostu wykorzystajcie ten czas dla siebie i zamiast, prawda, rozpaczać z tego powodu, to po prostu cieszcie się wszystkim to, co Wam po prostu spotka. Jeśli jesteście w jakiejś fajnej relacji, gdzie jest pomiędzy Wami wiele ciepła, chęci tak do działania i dbacie o siebie nawzajem, to tutaj karty Was przestrzegają, żeby nie wracać myślami do jakichś wspomnień z przeszłości. Nie wiem, do jakichś byłych miłości, szczególnie jeżeli po prostu je idealizujecie. Dobrze, jeżeli chodzi o finanse, to tutaj może przed Wami stanąć takie zadanie, gdzie będą właśnie potrzebne jakieś silne zdolności intuicyjne, więc dokładnie się wsłuchajcie w intuicję i dajcie jej się poprowadzić. Możecie też tutaj liczyć na to, że Wasza praca zostanie nagrodzona i dzięki temu właśnie zyskacie szacunek i podziw innych. Jeśli czujecie się zmęczeni, to po prostu pomyślcie nad jakimś odpoczynkiem. Weźcie parę sobie dni urlopu i zadbajcie o siebie. W firmie mogą w tym czasie zachodzić jakieś zmiany, które będą wymagały zmiany strategii, schematów postępowania, czy nawet zmiany systemu finansowego. Ten tydzień też będzie dobrych, słuchajcie, kontaktów ze współpracownikami, jakichś działań zespołowych, które będą Was prowadzić do sukcesu, no i przede wszystkim satysfakcji. Możecie też otrzymać jakieś propozycje biznesowe. I te propozycje, słuchajcie, okaże się, że pomogą Wam w realizacji planów zawodowych oraz poprawie jakiejś Waszej sytuacji finansowej i dzięki temu będziecie mogli pospłacać jakieś, nie wiem, kredyty czy zaległości, jeżeli takowe posiadacie. W tym tygodniu niektórzy mogą uczestniczyć w jakichś imprezach integracyjnych, które będą zorganizowane przez szefostwo. To też, słuchajcie, będzie dobry czas dla tych, którzy pracują na jakichś samodzielnych stanowiskach, ponieważ w tym tygodniu nie zabraknie Wam kreatywności. Jeśli macie do podjęcia jakieś decyzje finansowe, to róbcie to po prostu po przemyśleniu, a wtedy możecie już być pewni, że Wasze pieniądze zostały dobrze zainwestowane.
Ostrzeżeniem, jakie nam tutaj wychodzi, jest jedynie karta Księżyca. Więc jeżeli macie zamiar zmienić pracę, to prześwietlcie dobrze przyszłego pracodawcę. Bo może się, słuchajcie, tak okazać, że nie wszystko wygląda tak, jak Was o tym poinformowano. Być może nie do końca są takie same warunki, być może nie do końca w pracy jest taka, nie wiem, dobra atmosfera, albo po prostu wynagrodzenie nie jest takie, jak Wam sugerowano na początku. Unikajcie też, słuchajcie, plotek w pracy, bo mogą wyjść na jaw, albo Wy się też możecie dowiedzieć, że ktoś może Was oczerniać za plecami. Czego się jeszcze możecie spodziewać w tym czasie? No może tutaj nastąpić ożywienie i wzmocnienie uczuć w związku. Dla niektórych z Was zaczyna się nowy cykl, który trzeba po prostu przebyć. Nastąpi zmiana i modyfikacja obecnej sytuacji, która no, będzie niezależna od Was. Motorem zmian tutaj mogą być jakieś Wasze poprzednie działania, które są zgodne z Waszym losem. Ale to, że są właśnie już tak jakby ustalone odgórnie, to są niemożliwe do zmodyfikowania. Jeżeli w danej chwili myślicie nad jakąś sprawą, to karty mówią, że ta sprawa ma potencjał. Jeżeli pytacie o finanse, to jest szansa na dobrobyt materialny. A jeżeli o relacje, to jest po prostu w waszym życiu ktoś, kto chce inwestować właśnie w tą znajomość, relacje z wami. Wszystkie inwestycje w tym okresie potraktujcie jak zasiewanie plonów. A zobaczycie, że z czasem te wasze zbiory, będą bardzo obfite. Jeżeli kogoś poznaliście, to zaufajcie, tak, temu nowemu uczuciu i dajcie mu się po prostu poprowadzić. Jeśli aktualnie macie jakiś trudny okres w życiu, to niedługo dostaniecie szansę na właśnie, bym powiedziała, takie symboliczne odrodzenie się, więc tutaj głowa do góry i proszę się nie martwić. Jeśli Was czeka trochę więcej pracy niż zwykle, to też nie bójcie się po prostu pokazać, na co Was stać, bo przyniesie to Wam wspaniałe efekty. A jeżeli będziecie mieć nadmiar obowiązków i będziecie potrzebowali pomocy innych, to po prostu ich o to poproście, bo oni z chęcią Wam jej udzielą. Jeżeli z jakiegoś powodu czy jakiejś sytuacji stoicie w miejscu i czujecie się nieszczęśliwi, to ruszcie po prostu do przodu i podążajcie właśnie za sercem, a ono Was zaprowadzi do zmian, które pozwolą Wam zacząć coś od nowa.
W tym czasie też postarajcie się spojrzeć na wszystko obiektywnie. Nie kierujcie się tutaj uczuciami przy ocenianiu sytuacji. Też nie bądźcie dumni i nie zakładajcie, że wy jesteście akurat nieomylni. Po prostu postarajcie się poszerzyć swój punkt widzenia, zachowajcie otwarty umysł i bądźcie po prostu sprawiedliwi. Pozdrawiam. I witam wszystkie osoby, które wybrały talię numer 3. I tutaj zaczniemy sobie dzisiaj od pań. I dla pań jest przekaz taki, że jeżeli chodzi o miłość, to w tym tygodniu możecie mieć do czynienia z osobą, która w miłości nie boi się ryzyka. Nie zna nieśmiałości, zaangażowania i okazuje swoje zainteresowanie właśnie bez jakiejś przesadnej nieśmiałości, ale dąży też szybko do fizycznego zbliżenia. Ten mężczyzna, <clears throat> drogie panie, będzie chciał się wami zaopiekować, będzie chciał spełniać wasze życzenia. Jeżeli będziecie chciały tą znajomość kontynuować i docenicie jego starania, to może być dla was naprawdę idealnym mężczyzną. Ale absolutnie nie starajcie się w nim wzbudzać zazdrości, wodzić za nos i nie lekceważcie, bo to jest bardzo dumny człowiek i może wam po prostu tego nie wybaczyć. Panowie z kolei mogą spotkać kobietę, która będzie posiadała w sobie takie wielkie pragnienie miłości, dla którego ona będzie w stanie poświęcić naprawdę bardzo dużo, jak nie wszystko. I wy dla tej kobiety możecie stać się całym światem. Na pewno, słuchajcie, będzie ona bardzo ciepła i czasami wręcz magnetyczna, ale pod warunkiem, że nie będzie wątpiła w siebie. I być może właśnie ta owa pani od dłuższego czasu już na was czeka, tak, aż pojawicie się w jej życiu. I teraz tak, w relacjach w tym tygodniu między niektórymi z was może to być okres jakiegoś milczenia. Być może tutaj zachodzi potrzeba, żebyście coś przemyśleli, zastanowili się na spokojnie nad jakimś rozwiązaniem problemów. Jeśli się z kimś pokłóciliście i zastanawiacie się, czy w tej chwili po prostu skontaktować się z tą osobą, to karty sugerują, żeby się powstrzymać i dać jej trochę takiej właśnie, słuchajcie, przestrzeni, trochę czasu, żeby ona to sobie wszystko poukładała. To też będzie dobry okres dla singli, ponieważ w tym czasie szykuje się dla Was coś pięknego.
Będziecie korzystać z życia. Dla osób w związku, jeżeli czujecie, że wasz partner narusza w jakikolwiek sposób waszą przestrzeń, to zamiast z nim po prostu walczyć, porozmawiajcie i ustalcie jakieś jasne granice, żeby nie dochodziło do jakichś takich w przyszłości sytuacji konfliktowych, a nawet słownej agresji, tak, która i tak zaprowadzi was tak naprawdę donikąd. Cieszcie się każdą chwilą, nawet jeżeli spędzacie ją samotnie. Czerpcie z życia wszystko to, co najlepsze. Jeżeli nie będziecie się zniechęcać i przejmować wszystkim, staniecie się bardziej pozytywnymi osobami, to macie szansę przyciągnąć do swojego życia partnera, z którym miło będziecie spędzać czas. Jeśli chodzi o finanse i pracę, to w tym tygodniu uważajcie na plotki w pracy. Także starajcie się nikogo nie obgadywać i też uważajcie na osoby, które mogą Was obgadywać. Jeżeli zmieniacie pracę lub otrzymacie jakieś biznesowe propozycje, to wszystko, słuchajcie, dokładnie posprawdzajcie, bo może się okazać, że rzeczywistość znacząco się różni od tego, co będzie Wam obiecywane. Dla niektórych mogą się pojawić jakieś nowe perspektywy zawodowe. Może to być możliwość awansu, podwyżka i dzięki temu, że być może wcześniej pracowaliście nad jakimś projektem, w którym wykazaliście się pomysłowością i konsekwentnymi działaniami. Niektórzy z Was mogą zacząć myśleć o emigracji zarobkowej, ponieważ może się okazać, że w dotychczasowym miejscu w pracy tak szykują się jakieś zmiany polegające na zmiany strategii, dotychczasowego schematu postępowania czy systemu finansowego. Jeżeli czujecie się zmęczeni, weźcie sobie nawet krótki urlop, ale weźcie, ponieważ dzięki temu nabierzecie sił, a jeśli na przykład nie jesteście zadowoleni z obecnej pracy, to będzie to czas, gdzie będziecie mogli po prostu podsumować wszystkie dotychczasowe osiągnięcia i oszacować potencjalne zyski i straty. I jeżeli dojdziecie do wniosku, że pora zmienić tą pracę, to bez problemu będziecie mogli podjąć jakieś konkretne działania. Dążcie też cierpliwie do zaplanowanych wcześniej jakichś celów, a wtedy osiągniecie sukces. Skupcie się na swoich obowiązkach i postarajcie się być precyzyjni, skrupulatni w działaniu, a wtedy zostaniecie wyróżnieni. Pamiętajcie też, żeby wszystkie decyzje, jakie podejmujecie, podejmować w oparciu o zdrowy rozsądek.
W tym tygodniu też dla niektórych z Was może pojawić się potrzeba, aby kogoś wesprzeć finansowo. Więc słuchajcie, jeżeli macie takie możliwości, to po prostu pomóżcie tej osobie. Dobrze, czego się jeszcze możecie spodziewać? No, możecie się jeszcze w tym tygodniu spodziewać jakichś dobrych wiadomości. Ogólnie dla Was będzie to, słuchajcie, czas radości, czas odprężenia. Odważnie w tym czasie też sięgajcie po wszystko, czego pragniecie. Bądźcie dumni z tego, co osiągnęliście i nie dajcie się nikomu wyprowadzić z równowagi. Wasza odwaga też będzie inspirowała innych, więc po prostu nie przestawajcie być sobą. A jeśli po prostu komuś się nie spodoba, to mówiąc kolokwialnie, koleżanko, kolego, tam są drzwi. Patrzcie też na wiele spraw obiektywnie i nie kierujcie się uczuciami przy wydawaniu osądów. Nie zrzucajcie też winy na innych i też wy nie stawiajcie się w roli ofiary, ale też nie przesadzajcie z poczuciem winy. Pamiętajcie też, że nie jesteście nieomylni, więc miejcie otwarty umysł i postarajcie się być sprawiedliwi. Też to jest okres, gdzie nie powinniście ograniczać siebie. Nie trzymajcie się kurczowo tego, co już znacie. Poszerzajcie swoje horyzonty, żeby nie przegapić tego, co szykuje dla Was wszechświat. Ponieważ, tak jak już kiedyś mówiłam, we wszechświecie działa cykliczność. I jeżeli coś ma swój początek, to musi mieć i koniec. Pamiętajcie też, że za rogiem być może już czeka na Was kolejna historia. Dlatego tu karty sugerują, żebyście w tym tygodniu spojrzeli na świat oczami dziecka. Przypomnijcie sobie, jak to było w dzieciństwie. Zadajcie sobie pytania też, jakie są Wasze pragnienia, bo to będzie okres, słuchajcie, w którym mogą one się spełnić. Jeżeli tylko właśnie zachowacie ten dziecinny zachwyt nad życiem i nie zapomnicie o tym, że należy być wdzięcznym za wszystko, co posiadacie, tak? I co Was spotyka. I nawet jeżeli w tej chwili nie dzieje się tak, jakbyście tego chcieli, to jest po prostu znak, że niektóre rzeczy Wam przestały służyć i trzeba się po prostu od nich odciąć, trzeba się z nimi pożegnać. Bo może, słuchajcie, właśnie przez takie doświadczenia wszechświat ocenia, tak? Czy potraficie czerpać z życia i czy właśnie jesteście gotowi na te zmiany, które dla Was szykuje.
Także słuchajcie, nie martwcie się, przypomnijcie sobie, jak potrafiliście się zachwycać wszystkim, tak, będąc właśnie w tym okresie dzieciństwa, nie wiem, kolorowym motylkiem, lecącą pszczółką. No wszystko dla nas wtedy było piękne i całkiem inaczej też <laughs> patrzyliśmy na świat. Także też zadbajcie o swoich bliskich i okazujcie im jak najwięcej miłości i ciepła. Pozdrawiam.